Dzień dobry Państwu. Dziękuję Krzysztofowi za przedstawienie. Tak jak Krzysztof powiedział, no, jestem członkiem Porozumienia Centrum od początku lat dziewięćdziesiątych, zresztą od tamtych czasów znamy się z Krzysztofem, potem członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Z wykształcenia jestem prawnikiem, profesorem prawa międzynarodowego, kieruję Katedrą Prawa Międzynarodowego na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. W rządzie Jarosława Kaczyńskiego byłem wiceministrem spraw zagranicznych i podlegały mi departamenty zajmujące się właśnie sprawami europejskimi oraz prawno-traktatowymi. Z takich funkcji, no to można powiedzieć, to wiele było, no bo jak się człowiek powiedzmy całe swoje życie zawodowe i polityczne zajmuje tą problematyką, no to, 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 to zawsze, zawsze się uzbiera. No, byłem przed, przed pełnieniem funkcji wiceministra spraw zagranicznych w rządzie Jarosława Kaczyńskiego byłem przewodniczącym Sejmowej Komisji do Spraw Unii Europejskiej, wiceprzewodniczącym Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych. Także byłem pierwszym polskim wiceprzewodniczącym Komitetu Regionów Unii Europejskiej. Czy powiem w ten sposób, to znaczy, gdy Jarosław Kaczyński zaproponował mi to kandydowanie, tak jak, tak jak wszyscy, znaczy nie miałem prawa zabiegać o tym, to on sobie zastrzegł te kompetencje, że będzie wyznaczał. Gdy, gdy mi to zaproponował, no powiedział w ten sposób, że z jednej strony oczywiście zna mnie od dawna, yy, nigdy go nie zdradziłem, nigdy nie zdradziłem Porozumienia Centrum Prawa i Sprawiedliwości. O, tutaj dodam w tym kontekście, że nie jestem Jackiem Kurskim, co prawda tylko jedna y, literka w nazwisku, natomiast y, y, wiem, że jestem inną osobą i genu zdrady we mnie nie ma. Natomiast Jarosław powiedział w ten sposób, że y, to jest oczywiście ważne, to jest potrzebne, ale jakby są, nie to jest jakby ostatecznie decydujące, bo jest, bo, bo jest wiele osób, które po prostu, co do których ma on zaufanie, że nie zdradzą. Dodał także, no, że oczywiście byłem w jego rządzie wiceministrem spraw zagranicznych, zajmowałem się sprawami europejskimi, prawnymi, więc dobrze będzie, kiedy będę mógł to kontynuować. No ale też powiedział, no, że Miał, to jest ważne, że wielu, miał wielu dobrych ministrów, których też chciałby tam widzieć w Europarlamencie. Natomiast stwierdził też, że no, chciałby, żebym został posłem do Parlamentu Europejskiego z tego powodu, iż jestem profesorem prawa międzynarodowego, że zajmuję się tymi kwestiami zawodowo, że nie muszę się uczyć tych spraw, że po prostu na bieżąco będę w imieniu naszej partii obserwował to, co się tam dzieje, na bieżąco to interpretował, reagował, składał odpowiednie wnioski, inicjatywy. Od siebie mogę dodać to, że nie tylko chcę się zająć tą problematyką, ale no, także potrafię się nią zająć. No, od ukończenia studiów no, to, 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 to jest mój zawód. No, jeśli się zajmuję tym od strony naukowej, to z drugiej strony zajmuję się od strony praktycznej, ale ciągle jest to samo. Jako poseł do Parlamentu Europejskiego, jeśli oczywiście taka będzie decyzja wyborców, to chciałbym się zająć no, sprawami, które są istotne z polskiego punktu widzenia, ale także z punktu widzenia regionów, no, które są okręgiem wyborczym. No, to są dwa ogromne regiony, dwa ogromne województwa samorządowe, też częściowo różne od siebie, prawda, Podlasie, Warmia i Mazury, to, to jest chyba największy terytorialnie, przynajmniej jeden z największych okręgów w Polsce, przynajmniej terytorialnie. Więc yy, czy prawdą jest to, to, co się jakby mówi obiegowo, że tworzenie prawa Unii Europejskiej jest yy, realizowane dla wszystkich dwudziestu ośmiu państw członkowskich, więc stopień ogólności tych przepisów musi być duży. Ale jednocześnie trzeba tak to prawo kształtować, żeby zostały sformułowane pewne kryteria stosowania tych przepisów, które będą korzystne dla nas. Znaczy, to nie jest tak w Unii, że jak ktoś zyskuje, to reszta musi stracić. To jest efekt synergii, to, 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 mo-, to może, e, mogą zyskać wszyscy. E, to jest tak, że jeśli na przykład mówimy o tym prawie stanowionym na poziomie Unii Europejskiej, to chodzi o to między innymi, by zapewnić przekazywanie większych środków finansowych na rzecz najbiedniejszych regionów Unii Europejskiej. Podlasie jest w tej grupie dwudziestu najbiedniejszych regionów unijnych. I to, że w tej chwili na przykład środki na rozwój infrastruktury płyną tutaj do Polski i płyną na ścianę wschodnią, do województw warmińsko-mazurskiego, podlaskiego, potem tam w dół do lubelskiego, podkarpackiego, jeszcze dodatkowo do świętokrzyskiego, to yy, nie wynika Z ogólnych reguł, ze stałych zasad, które są raz na zawsze ustalone. To wynika no, z pewnego bardzo ogólnego przepisu prawa traktatowego, który nakazuje wyrównywanie po, po, po poziomów rozwoju infrastrukturalnego, ale tak naprawdę to mogą być tylko niewielkie śladowe przepływy, tylko po to, żeby w sposób taki sygnalny zrealizować ten przepis. Natomiast te wszystkie, te, te wszystkie środki są ustalane co siedem lat, są ustalane w wieloletnich planach finansowych Unii Europejskiej, w tych siedmioletnich budżetach. W związku z tym na, należy tę zasadę przekuć na trwałą. To nie ma być budżet co siedem lat zwalczany. Już w tej chwili się nam mówi, że to jest ostatni budżet unijny, z którego dostajemy środki, że za chwilę nie będzie. To musi być rozporządzenie unijne trwałe z określonymi parametrami, jakiego to są rodzaju regiony, na, na co generalnie te środki będą przekazywane, a przy, a przy ustalaniu budżetu tylko to będzie po prostu wlewana kwota do środka i yy, rozdysponowywana według określonych parametrów. Yy, może być tak, że za chwilę okaże się, że będziemy płatnikami netto do budżetu Unii Europejskiej. A to nie jest tylko tak, że to chodzi o e, chociażby składkę członkowską, ale o ogromne dochody przecież pozostałych państw Unii Europejskiej. Z tego tytułu już jesteśmy jednym wielkim rynkiem zbytu. Już u nas prawie nie ma żadnego przemysłu, sprzedaje się po prostu u nas. E, okazuje się, że stocznie w Polsce nie mogą istnieć, ale całkiem dobrze mogą istnieć na podstawie prawa tego samego unijnego w Niemczech i się doskonale rozwijają, tak? Więc też trzeba jakby no, pilnować swoich własnych interesów, być tam po to, żeby trzymać rękę na pulsie i pilnować polskich interesów. Inna ważna rzecz to jest kwestia ustalenia pewnych stałych programów i zasad rozdysponowania środków z Europejskiego Funduszu Społecznego. Znaczy, po pierwsze, po drugie, po trzecie, po czwarte i po piąte to jest konieczność likwidacji bezrobocia, wszelkiego rodzaju programy aktywizacji zawodowej, wszelkiego rodzaju pomoc dla przedsiębiorców zatrudniających nowych pracowników. To jest możliwe do zrobienia. Także mam pewien taki pomysł autorski na taką kolejną politykę wspólnotową. Myślę, że można spróbować to, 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 to zrobić i może się to udać. Tak jak jest wspólna polityka rolna i dopłaty dla rolników, to zrobić wspólną politykę prorodzinną Unii Europejskiej i robić dopłaty dla rodzących się dzieci. I w części ze środków unijnych, do, także w części ze środków państwowych. To jest problem całej Europy, jakby zwijająca się Europa, mniej osób mieszkających w Europie. Wbrew wszelkim katastroficznym Informacją, nawet Turcy już wyjeżdżają z Europy. Co prawda to nie jest jakby docelowo dla nas ten model tam, natomiast cho-, cho-, chodzi gen-, chodzi generalnie o to, żeby rodziło się więcej, więcej dzieci i to jest problem europejski, jest dostrzegany we wszystkich państwach członkowskich i myślę, że taka polityka prorodzinna, ale pod kątem demograficznym nie tylko jest zgodna co z prawem unijnym, co, co do czego jestem pewien, ale także jest możliwa do przeforsowania. Znaczy poseł do Parlamentu Europejskiego to także możliwość interweniowania, spotykania się, możliwość spotykania się z urzędnikami, w przeciwieństwie do posła do Parlamentu Krajowego nie tylko polskimi, ale także unijnymi. Większość sektorowych programów operacyjnych, czy nawet nie większość, wszystkie sektorowe programy operacyjne to przecież jest kreacja na, na poziomie umowy zawieranej przez Komisję Europejską z rządami państw członkowskich. Istnieje możliwość również pewnego wpływania na tego typu <clears throat> programy. Szanowni Państwo, nie, nie chcę jakby zajmować zbyt wiele czasu. Bardzo proszę o wszelkiego rodzaju pytania. Chętnie na nie odpowiem. Jednocześnie yy, chciałbym Państwa serdecznie prosić o wsparcie tutaj dla listy. Yy, wszyscy, wszyscy powinniśmy się zaangażować tutaj w wybory. To jest jeden, są pierwsze wybory z tego cyklu czterech. No i wszystkie powinniśmy wygrać. No, pierwsze do Europarlamentu, następne do samorządu, potem do, e, potem wybory prezydenckie, potem wybory parlamentarne. No i wielka praca przed nami. Gdyby ktoś z Państwa także miał jakąś tutaj jakieś propozycje, to e, bardzo proszę o także kontaktowanie się ze, ze, ze mną. E, Jestem jednym z Was, chcę, chcę pomóc i tak jak powiedziałem, tak jak powiedziałem, myślę, że wszystko będzie jakby się dobrze rozwijało. A z mojej strony to też jest no, pewien no, powrót do korzeni. Ja co prawda urodziłem się w Warszawie, moi, moi rodzice już nie, no Warszawa to jest taki jeden wielki tygiel, no to, to, natomiast akurat no, rodzina mojego taty wywodzi się z Podlasia, mo, mojej mamy z Wileńszczyzny, oni potem repatriowali akurat y, na, na, na Warmię, y, tam duża część rodziny została, część dalej pojechała. No, ta, ta, tak to jest, ta, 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 tak, tak splątane są Losy ludzkie. Jestem członkiem Krajowego Sztabu Wyborczego tutaj w wyborach europarlamentarnych i yy, pasjonaci na, nasi postanowili przygotować mapę, yy, gdzie występują, yy, gdzie, gdzie w najwyższym jest najwyższy poziom głosów nieważnych. Z podziałem na kraj i na, potem na województwa. Proszę Państwa, to jest wprost proporcjonalna zależność. Tam, gdzie rządzi P S L, tam jest najwięcej głosów nieważnych. A wiecie Państwo, jakie są głosy nieważne?
Dostawiają krzyżyki.
Dwa krzyżyki. Dwa krzyżyki. To naj, i najczęściej jednym z tych dwóch krzyżyków jest krzyżyk przy Prawie i Sprawiedliwości. Yy, więc yy, znaczy, wniosek jest jasny, zresztą mogę Państwu powiedzieć, ja tam wielokrotnie byłem obserwatorem w wyborach parlamentarnych w różnych krajach. Yy, nas szkolono, jak, jak przeciwdziałać fałszerstwom wyborczym. Fałszuje się na całym świecie wybory. Po prostu fałszuje się na całym świecie i naiwnością jest sądzić, że się nie fałszuje i w Polsce. Znaczy mnie uczono, jak to wykrywać, ale, ale przez to wiem też, jak to się robi. Natomiast nie będę tego opisywał, bo, bo nam to do niczego nie jest potrzebne. Natomiast są, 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 są różne metody. Natomiast nie bądźmy naiwni, nie bądźmy naiwni. Nie, nie jesteśmy, nie jesteśmy jednym ze stu dziewięćdziesięciu państw, na, bo istnieją na świecie sto dziewięćdziesiąt trzy państwa, nie jesteśmy jednym z, z tych, tych państw jedynym, w którym się nie fałszuje wyborów. No. Jak, jak się pozwala, to, to potem tak jest.